Witam. Ten film ma was w sumie poinformować o czymś, co jest dziwne. Nie powiem, że nie. Z Ninem to jest więc polska sprawa, polska moc. No nic, taka sytuacja, całkiem zabawna, z teraz. Na początku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, ale nie chcę wam przedłużać reklamą, chcecie to sobie wejdźcie, ee, ten, ee, można sobie coś wymienić, z wlepek nie wliczają, tyle, link w opisie. Ee, w każdym razie, Nine, co się wydarzyło? Ktoś kupił. Yy, Przez co? Nie wiadomo. W sensie jedyne co to przegrali oni dwa closed quali, ale mają jeszcze dwa, więc w sumie to nie jest tak, że oni odpadli ani nic. W tym momencie cena na Buffie w sumie jest taka o, lepiej jak ktoś chce to sprzedać to na Steamie, chyba że ktoś liczy, że się nie dostaną, no to pewnie można to jeszcze sobie podtrzymać jakoś. No nie wiem, co o tym sądzić, po prostu ktoś kupił. Takie sytuacje są, ale co jest ciekawe dla mnie, takie do zwrócenia uwagi, to jest to, jaka płynność tu jest. Potężnie, <laughs> naprawdę. Paryż jest niesamowitym eventem, jest po prostu śliczny. Tak o po prostu z dnia na dzień, pięćdziesiąt tysięcy naklejek, pyk, idzie se. Bardzo mi się to podoba. To jest akurat coś, co kocham w Paryżu, bo wiem, że jeżeli tylko coś urośnie, co akurat mam z Paryża, to wiem, że zawsze będę w stanie to sprzedać. Ale to jeszcze z większej ilości rzeczy, no to holo w sumie wcale nie podrożało, co jest w ogóle jakby jako, jakieś abstrakcyjne, no ale tak się wydarzyło. Glitter w sumie też nie za bardzo podrożał, więc też to jest takie o, no nie wiem, po prostu ktoś uznał, że se kupi i tyle. Yy, nie wiem, może warto sprzedać, jeżeli chcecie. Tak bym ogólnie polecał, ale to moja opinia. A może chcecie trzymać, to se trzymajcie. Tyle.